Pełnomocnikiem wszystkich osób pokrzywdzonych, czyli rodziców zmarłych, jak również rodzeństwa.
Rodzina występuje w charakterze oskarżyciela posiłkowego.
Oskarżyciela posiłkowego. Zgadza się.
Czy to jest proces, który tak naprawdę odpowie na pytanie, czy osoba oskarżona jest winna spowodowania tego zdarzenia oraz ewentualnie w grę wchodzi wymiar kary. Co jeśli chodzi o zadośćuczynienie dla rodziny?
Oczywiście. W procesie karnym nie będziemy w ogóle tego roztrząsać, także proces karny niech się toczy w swoim trybie, natomiast jeśli chodzi o kwestię zadośćuczynienia, to już jest kwestia rozmowy z ubezpieczycielem. Także tutaj w procesie karnym w ogóle tego wątku nie będziemy poruszać.
Ale teoretycznie byłaby taka możliwość.
Tak.
I wtedy rodzina mogłaby domagać się od sprawcy.
Się zadośćuczynienia, odszkodowania, tak, od sprawcy. Jeżeli sprawca jest ubezpieczony z uwagi na to, że jest sprawcą wypadku komunikacyjnego, a wszystkie samochody są objęte obowiązkowym ubezpieczeniem OC, wtedy się występuje do ubezpieczyciela, bo wiadomym jest, że sprawca nie jest w stanie w tym momencie wyłożyć tego rodzaju środków finansowych. No rzadko kto byłby, więc po to mamy to ubezpieczenie.
I stąd to jest decyzja rodziny, że oni na tym etapie nie chcą, dopiero później będzie decyzja co do dalszych kroków. Czy oni w ogóle już podjęli decyzję, czy będą się...
Decyzje są podjęte, natomiast postanowiliśmy zupełnie rozdzielić te dwa postępowania i także w procesie karnym w ogóle nie będziemy ani dochodzić odszkodowania, ani zadośćuczynienia. Zostało to rozdzielone.
Ta podjęta decyzja dotyczy tego, że rodzina zdecydowała się na taki krok, natomiast nie teraz, tak?
Zdecydowała się także, ale tutaj nie zostałam upoważniona, żeby tutaj jak gdyby wypowiadać się na kwestię odszkodowania, więc też nie będę Państwu udzielać informacji, z uwagi też na tajemnicę zawodową.
Rodzina będzie uczestniczyła w dzisiejszym procesie?
Tak.
Podejrzewam, że minął niespełna rok, czyli bardzo krótko, żeby uporać się z dramem tragedii, która ich spotkała. Jak oni na tym etapie sobie radzą?
Jest to na pewno ogromna trauma. Przeżywają strasznie. Każde moje spotkanie z rodziną jest ciężkie. Dlatego tego się nie da ani wyobrazić, ani przeżyć, ani przygotować, ani w ogóle w jakikolwiek sposób sobie z tym jakoś radzić. No oczywiście każdy z tych osób żyje, funkcjonuje, ale ten ból i cierpienie, którego są tutaj uczestnikami, jest niewyobrażalny i muszą to przeżyć.
Czy jest jakaś kara? Czy oni mówią o jakiejś karze, która ich zdaniem, no trudno powiedzieć, że byłaby adekwatna, która choć częściowo sprawiłaby, że oni poczuliby jakąś ulgę, mając świadomość tej nieuchronności kary?
Nie ma czegoś takiego, żeby kara w jakikolwiek sposób tutaj spełniła funkcję kompensacyjną, zadośćuczyniową. Nie. Tutaj celem rodziny, dlaczego też uczestniczy w tym całym postępowaniu, jest tak naprawdę kwestia prewencji ogólnej, szczególnej. Prewencji ogólnej, żeby każda z osób, która siada za kierownicą, 3 razy się zastanowiła, zanim wykona ten manewr wyprzedzania, czy to jest ten moment, czy można, czy Zbadała dokładnie to pole swojego widzenia, że może wykonać ten manewr, i również prewencja szczególna, czyli żeby ta osoba, która spowodowała ten wypadek, no żeby nigdy więcej nie podejmowała tego rodzaju manewrów ryzykownych, żeby nigdy więcej po prostu no nie ucierpiał. Także kara, rodzina nie mówi o karze. To nie o to chodzi, bo to nigdy, to życia nie wróci po prostu osobom najbliższym, to nigdy nie będzie tak, że ktoś powie, że jestem zadowolony, bo kara jest taka, a nie inna. Nie. Nam zależy po prostu na tym, żeby ta osoba, która spowodowała ten wypadek, żeby do niej dotarło, co tak naprawdę się wydarzyło.
A dotarło na tym etapie? Przeprosił sprawca?
Nic mi na ten temat nie wiadomo.
Nie było takiego kontaktu, próby kontaktu.
Nie zostało mi to przekazane.
Do stanowiska kierowania komendanta miejskiego PSP w Opolu dotarło zgłoszenie o zderzeniu dwóch samochodów na trasie Opole-Kluczbork. Pierwsze jednostki, które przybyły na miejsce, zostały dwa rozbite samochody, w tym osoby poszkodowane. W wyniku działań stwierdzono zgon u czterech osób. Dwie osoby zostały przetransportowane do Centrum Medycznego w Opolu.
Możemy jeszcze dwa zdania o śmigłowcu, który brał udział w akcji. Jakie tutaj...
Na miejsce został zadysponowany śmigłowiec LPR-u.
I cóż teraz się będzie działo jeszcze na tym miejscu?
To wszystko. Co teraz się będzie działo? Teraz policja prowadzi swoje czynności dochodzeniowe, żeby ustalić przyczynę wypadku. Po tych czynnościach my będziemy prowadzili swoje czynności polegające na wydobyciu czwartej osoby, która została zakleszczona w pojeździe.
To jest jakiś szczególny odcinek drogi, czy prosty odcinek drogi, na którym no, nie trzeba było specjalnie uważać?
Szczególny dlatego, że jest prosty. A więc dochodzi tutaj do wypadków, nawet i tragicznych w skutkach.
Połączenie przychodzące okresie Kastra. Połączenie przychodzące okresie Kastra. Połączenie przychodzące okresie Kastra. Połączenie przychodzące okresie Kastra. Połączenie.
50 otrzymaliśmy zgłoszenie o zdarzeniu drogowym. Według wstępnych ustaleń policji kierujący Audi 21-letni mieszkaniec powiatu opolskiego, wyprzedzając rząd pojazdów, zderzył się z Oplem Astrą jadącym swoim pasem. W wyniku tego zdarzenia śmierć na miejscu poniosły 4 osoby, natomiast pasażer, jak i kierowca Audi zostali przewiezieni do szpitala. Na miejscu pracują służby ratunkowe, policjanci zabezpieczyli miejsce zdarzenia. Trwają teraz oględziny pod nadzorem prokuratora. Policjanci wyznaczyli objazdy. Dodam, że do tego wypadku doszło na drodze krajowej numer 45 w kierunku Kluczborka.
Czy możemy o tych ofiarach coś więcej powiedzieć? To są dorośli, dzieci?
W tej chwili według wstępnych ustaleń policji ofiarami są kobieta i mężczyzna oraz dwójka dzieci.
Dzieci w jakim wieku?
W tej chwili to są wszystkie informacje i tyle na ten temat mogę na razie powiedzieć.
Mhm.
Mhm.
Ja tutaj prowadziłem.